Od razu rozczaruję Państwa, o, tak. zwłaszcza księdza profesora Kulikowskiego. Gdy słyszałem właśnie jego tezę, że kult serca Pana Jezusa ma prowadzić do działania, to chciałem pojechać do domu. No bo przygotowałem coś bardzo teoretycznego, ale po takiej tezie księdza profesora coś tam sobie na końcu dopisałem. <śleskujesz> Zapowiem temat, dary Najświętszego Serca Jezusa, Eucharystia, Kościół, Maryja. Mówiąc o sercu Pana Jezusa, nie sposób nie wspomnieć o papieżu Piusie XII. To jemu zawdzięczamy encyklikę Haurietis Aquas. W tej encyklice Pius XII przytacza znaną wypowiedź świętego Bonawentury. I dlatego zranione jest serce Twoje, byśmy przez ranę widzialną zobaczyli ranę niewidzialną miłości. Przez widzialną ranę serca Jezusowego można więc zobaczyć niewidzialną ranę miłości. Ta niewidzialna rana miłości daje ludziom ocalenie. Bardzo obrazowo wytłumaczył to Józef Ratzinger otóż powiada tak. Ja trochę sparafrazuję jego wypowiedź. Serce jest chyba najbardziej egoistycznym organem w ludzkim ciele, bo aby żyć, serce musi sobie wszystko podporządkować. Powiada Ratzinger, przebite serce Jezusa obala ten schemat. Jezus Pozwala sobie przebić swoje serce, aby przynieść innym ocalenie. Zacytuję Ratzingera: To serce nie jest ocaleniem samego siebie, lecz oddaniem się. Ocala ono świat przez to, że się otwiera. Serce Jezusa. Jest więc jakby ilustracją tego, co wyraża dziękczynna pieś Izraelitów śpiewana po przejściu przez Morze Czerwone. Pan jest moją mocą. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. To ocalenie świata dokonane dzięki otwarciu serca Jezusowego jest jednym z aspektów zbawienia. Znany polski teolog Czesław Bartnik uważa, że słowo zbawić oznacza w aspekcie negatywnym właśnie ocalenie. Ocalenie świata dzięki otwarciu serca Jezusowego oznacza jego zbawienie i dlatego w Jezusowym sercu ukazuje się nam centrum chrześcijaństwa. To ocalenie przez otwarcie Serca Jezusowego dociera do świata przez Kościół i Eucharystię. W służbie ocalenia świata jest również Maryja. Według Piusa XII Kościół, Eucharystia i Maryja są darami Serca Jezusowego. A zatem spróbuję postawić problem. Jak te trzy dary serca Jezusowego, Kościół, Eucharystia i Maryja, powiązane są z ocaleniem świata i na czym to ocalenie świata polega? Wyjaśnię jeszcze pojęcia. Świat posiada w Nowym Testamencie kilka znaczeń. Według jednego z nich Świat to także zamieszkujący go ludzie. W ukazaniu rozumienia, w ukazaniu ocalenia tak rozumianego świata, pomoże obecna w encyklice Haurietis Aquas eklezjalna, sakramentalna i maryjna interpretacja wydarzenia otwarcia włócznią żołnierza serca Jezusowego. A zatem najpierw będą trzy punkty. Informacja eklez, interpretacja eklezjalna. W drugim punkcie interpretacja eucharystyczna. I w trzecim punkcie interpretacja maryjna tego faktu, jakim jest przebicie serca Jezusowego. W czwartym punkcie postaram się wszystkie treści podsumować. Interpretacja eklezjalna. Z otwartego serca jezusowego narodził się Kościół. Według Piusa XII Kościół zrodził się z rany serca zbawiciela. Jak o tym czytamy w liturgii świętej, z rany serca rodzi się Kościół złączony z Chrystusem. To o czym pisze pius XII, znane już było Ojcom Kościoła, posłużę sobie, za, pozwolę sobie zacytować jednego z nich świętego Jana Chryzostona. Z boku swego utworzył Chrystus Kościół, jak z boku Adama utworzył Ewę. Stąd też, a zatem tak jak Utworzona z boku Adama Ewa stała się Matką żyjących, tak również Kościół utworzony z boku Jezusa jest Matką żyjących. W nim niejako dokonuje się Boże Narodzenie ludzi, o którym pisze Jan Ewangelista, którzy ani z krwi, ani z rządzy ciała, ani z woli męża. Ale z Boga się narodzili. To narodzenie z Boga dokonuje się dzięki głoszonemu przez Kościół Słowu Bożemu. Zgłoszonego Słowa Bożego rodzi się wiara. Przypomina apostoł Paweł: Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest Słowo Chrystusa. Dzięki głoszeniu tego Słowa Chrystusa. Kościół rodzi ludzi dla Boga. Wiara zrodzona ze słuchania słowa Bożego jest z kolei konieczna do przyjęcia Chrztu, kto uwierzy i przyjmie Chrzest. Chrzest zaś jest narodzeniem z wody i Ducha Świętego. To narodzenie z wody i Ducha Świętego. Można by przybliżyć za pomocą myśli apostoła Pawła z listu do Efezjan, jest porzuceniem dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych rząd i równocześnie przeobleczeniem nowego człowieka, stworzonego wobec Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. W pierwszym stworzeniu człowiek wyszedł od Boga w świętości i sprawiedliwości. Tą świętość i sprawiedliwość stracił wskutek upadku. Nowe stworzenie, dokonujące się w chrzcie, przywraca człowiekowi tą świętość i sprawiedliwość, a zatem świętość i sprawiedliwość to jeden z aspektów ocalenia, które daje serce Jezusa. Drugi punkt interpretacja eucharystyczna. Z otwartego serca Jezusowego pochodzi Eucharystia. Pozwolę sobie znowu zacytować Piusa XII. O tym symbolizmie nieobcym starożytnym, ojcom i pisarzom Kościoła jako ich echo pisze doktor powszechny. Z boku Chrystusa wyciekła woda do obmycia, krew dla zbawienia. Krew odpowiada sakramentowi eucharystii. O eucharystii pochodzącej z boku Jezusa piszą również ojcowie kościoła. Pozwolę sobie znowu zacytować świętego Jana Chryzostoma. Czytamy bowiem w Ewangelii, że po śmierci Jezusa, gdy on jeszcze wisiał na krzyżu, jeden z żołnierzy zbliżył się, włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Woda była obrazem chrztu, a krew eucharystii. Eucharystia ma ocalające działanie dla ludzi, wskazuje na to bardzo znana i równocześnie starożytna modlitwa. O święta uczto, na której przyjmujemy Chrystusa, odnawiamy pamięć Jego męki, duszę napełniamy łaską i otrzymujemy zadatek przyszłej chwały. Eucharystia. Napełniając człowieka lumen grację, prowadzi go do lumen glorię. Według świętego Tomasza Zakwinu, łaska jest dla duszy czymś w rodzaju światła. To światło łaski prowadzi do światła chwały, które jest jednym z aspektów ocalenia. Trzeci punkt interpretacja. Maryjna, darem otwartego serca Jezusowego jest również Matka Pana. Według Piusa XII, cytuję, darem najcenniejszym jest także Maryja Matka Boża, umiłowana Matka wszystkich. Była Ona Matką Zbawiciela co do ciała towarzyszką jego w udzielaniu dzieciom Ewy życia łaski Bożej. Słusznie więc pozdrawiamy ją jako duchową matkę całego rodzaju ludzkiego. Pius XII powołuje się w tym względzie na świętego Augustyna, dla którego Maryja była już matką ludzi, zwłaszcza wiernych. Można to dość łatwo uzasadnić. Skoro Maryja wydała na świat Boga człowieka, to stała się matką odrodzonego w Bogu człowieczeństwa, a zatem matką nowego stworzenia. Ta macierzyńska funkcja Maryi wyraża się również w modlitwie. Najskuteczniejszą jest taka modlitwa, która jest prośbą o wypełnienie woli Bożej, a nie o jej zmianę. Streszczaniem wszystkich modlitw jest trzecia prośba modlitwy pańskiej. Bądź wola Twoja. Według katechizmu kościoła katolickiego prosimy naszego Ojca, by złączył naszą wolę z wolą Jego Syna, byśmy pełnili jego wolę. Maryja w sposób najpełniejszy pełniła wolę Bożą i dlatego jej modlitwie można przypisać szczególną skuteczność, nie zapominając jednak o tym, że ostatecznie skuteczność każdej modlitwy zależy od Boga. Pełnienie woli Bożej jest kolejnym aspektem ocalenia, bo nie każdy, który mi mówi panie, panie, wejdzie do królestwa niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego ojca. Spróbujmy w ostatnim punkcie wszystkie te treści podsumować i pogłębić. Komentując wezwanie z litanii, Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, błogosławiony Jan Paweł II powiedział: W wielu miejscach pisma świętego czytamy, że Bóg jest ocaleniem i że zbawienie jest bezinteresownym darem Jego miłości i miłosierdzia. I dalej pisze: Błogosławiony, w Jezusie. Wszystko służy Jego misji Zbawiciela. Noszone przezeń imię Jezus znaczy Bóg zbawia, wypowiadane słowa, dokonywane czyny, ustanowione sakramenty. Z Jego serca, a więc samego rdzenia Jego istoty wypływa wola zbawienia człowieka. Dla tego zbawienia, które jest ocaleniem człowieka, serce Jezusa udziela Kościołowi daru, udziela ludzkości darów. Daru Kościoła, Eucharystii i Maryi. Wymiarami zaś tego ocalenia są świętość i sprawiedliwość, lumen, grację i pełnienie woli Bożej. Ocalenie jak to już w, jak na to wskazałem, jest świętością i sprawiedliwością człowieka. Świętość i sprawiedliwość są pierwszorzędnie przymiotami samego Boga. Ponieważ człowiek jest obrazem Boga, dlatego został stworzony jako święty i sprawiedliwy. Ocalenie człowieka. Będzie udziałem w świętości i sprawiedliwości Boga. Ten udział w przymiotach Boga oznacza przebóstwienie człowieka. Według naszej zachodniej teologii przebóstwienie dotyczy udziału w Bożej doskonałości. Znany nasz wybitny teolog Wincenty Grana tak na ten temat napisał. W życiu Boga uczestniczą trzy boskie osoby jako w jednej liczbowo naturze i to w sposób fizyczny, substancjalny i jednoznaczny. Stworzenia zaś rozumne mają udział w przymiotach Bożych w sposób fizyczny, przypadłościowy i analogiczny. W taki właśnie sposób, fizyczny, przypadłościowy i analogiczny, zbawieni będą mieli udział w świętości i sprawiedliwości samego Boga. Ocalenie jest lumen gracie, czyli łaską udziału chwale Boga. Nasza katolicka dogmatyka zazwyczaj mówi o chwale Bożej w protologii Widząc chwale Bożej, cel stworzenia. Jednak w pozostałych traktatach zdaje się, że nasza dogmatyka zapomina o chwale Bożej. Dogmatyka reformowana odwrotnie kończy się rozdziałem o chwale Bożej. Natomiast dogmatyka prawosławna jest niemal w całości przeniknięta refleksją nad chwałą bożą. Nasz katolicki teolog Hans Urs von Balthasar zwraca uwagę na estetyczny wymiar chwały Bożej, który na płaszczyźnie teologicznej odpowiada temu, czym na płaszczyźnie filozoficznej jest transcendentne piękno. Z kolei, dla reformowanego teologa Jurgena Moltmana, chwała Boża oznacza pełnię Boga, która dla jego stworzeń jest świętem wiecznej radości. Zaś, według prawosławnego teologa Paula Jewdokimowa, atrybutem chwały Bożej jest światło. Dla zbawionych słowa skazania na górze. Wy jesteście światłem świata, staną się ontologicznie normatywne. Dzięki Lumen Glorie chwała Boża będzie pięknem, radością i światłem zbawionych według słów świętego Ireneusza, albowiem chwałą Boga jest człowiek żyjący, a życiem człowieka jest oglądanie Boga. Ocalenie jest również doskonałym pełnieniem woli Bożej. Pełnienie woli Bożej nie oznacza zniewolenia, lecz właśnie wyzwolenie człowieka. Wola człowieka stanie się prawdziwie wolna, bo zostanie wyzwolona przez łaskę i dlatego nie będzie mogła już grzeszyć. Podczas gdy aktualnie może jedynie nie grzeszyć. Według świętego Augustyna nie będą święci pozbawieni wolnej woli, a z drugiej strony grzechy nie będą ich już pociągały ku sobie. Powiada Augustyn, wcale to nie oznacza, że ich wolność Zostanie przekreślona, wręcz przeciwnie. Wolna wola zbawionych będzie wolniejsza. Nie będzie krępowana rozkoszą grzeszenia, ale właśnie odwrotnie. Będzie znajdowała rozkosz w niegrzeszeniu. Będzie znajdowała rozkosz w świętości. Pierwotna bowiem wola dana człowiekowi, dalej cytuje Augustyna, gdy w sprawiedliwości stworzony został, mogła nie grzeszyć, lecz mogła i grzeszyć. Owa zaś w niebie wolna wola, tym będzie potężniejsza, że nie będzie mogła grzeszyć. To będzie pochodziło z daru łaski. Dalej polemizuje Augustyn z tezą, że grzeszenie jest wyrazem wolności. Bóg nie grzeszy, a jednak jest wolny. I właśnie na wzór Boga zbawieni będą, będą cieszyli się taką właśnie wolnością. Podsumowując, Augustyna, można by powiedzieć, że wolna wola człowieka będzie prawdziwie wolna, bo niejako ontologicznie, normatywne staną się słowa Jezusa. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Ocalenie człowieka które daje serce Jezusa, ma współcześnie konkurencję ze strony różnych świeckich soteriologii, a właściwie trzeba by powiedzieć tak zwanych autosoteriologii czyli prób ocalenia człowieka przez samego człowieka w ramach doczesnego świata. Taką najbardziej wpływową autosoteriologią wydaje się być marksizm w różnych swoich odmianach. Według Benedykta XVI pisze o tym w spesali, Karol Marks zakładał po prostu, że wraz z pozbawieniem klasy panującej dóbr, z upadkiem władzy politycznej i uspołecznieniem środków produkcji zrealizuje się nowe Jeruzalem. Wówczas miały bowiem zostać zniesione wszystkie sprzeczności. Człowiek i świat ostatecznie pojęliby w siebie. Odtąd wszystko miało toczyć się samo słuszną drogą. Ponieważ wszystko miało należeć do wszystkich a wszyscy mieli chcieć dla siebie nawzajem dobra. Cytat z Benedykta XVI. Pomimo bankructwa tej autosoteriologii w tzw. krajach bloku wschodniego, gdzie zamiast nowego Jeruzalem zbudowano tylko jedną z otaczających ją dolin Gehenne, marksistowska autosoteriologia nadal okupuje umysły milionów ludzi. Pomimo, że lekarstwo na odnowę ludzkości, które proponował marksizm, okazało się gorsze od choroby, duchowa pustka po religijnej kastracji często zastępowana jest ideologiami, u podstaw których niemal zawsze leży marksizm. Jest on, zdaje się, bardziej wpływowy teraz niż w czasie jego praktycznej realizacji w krajach bloku wschodniego, gdzie marksizm okazał się ludobójstwem i systemem administrowania nędzą. Realizacja marksistowskiej autosoteriologii była doświadczalnym argumentem przeciwko niej samej, Teraz jednak marksizm jako wpływowa ideologia kusi różnymi lewackimi rajami, które mają przeróżne odmiany. Krytyczną rolę wobec marksistowskiej autosoteriologii i jakiejkolwiek innej autosoteriologii może spełniać kult serca Jezusowego, który przypomina że to serce nie jest ocaleniem samego siebie, lecz oddaniem się. Ocala ono świat przez to, że się otwiera. Dlatego wciąż aktualne pozostają słowa papieża Leona XIII, które przytacza Pius XII w swojej encyklice. W nim, to znaczy w sercu Jezusa, trzeba szukać i od Niego oczekiwać, Ocalenia wszystkich ludzi. To ocalenie przyjmuje formę, którego aspektami, której aspektami są świętość i sprawiedliwość, lumen, glorie i wyzwolona wolność. W służbie tak rozumianego ocalenia stoją dary Serca Jezusowego, Kościół, Eucharystia. I Maryja. I to, co sobie dopisałem, parę zdań, żeby tutaj no, zadowolić poniekąd, czy spełnić słuszną tezę Ojca Księdza Profesora. Mianowicie, po pierwsze, nie możemy być zwolennikami pelagianizmu, który wszystko chciał osiągać bez łaski Bożej. Musimy jednak pamiętać o łasce Bożej i właśnie z pomocą niej zdobywać już teraz świętość i sprawiedliwość, wyzwoloną wolność, tworzyć piękno i radość. I to idzie po linii tego, co Benedykt XVI napisał również w Spesalwii, że przedmiot chrześcijańskiej nadziei to nie tylko jeszcze nie, jeszcze go nie ma, ale to już. On ma już być właśnie doświadczalny i, ukonkretniając, można powiedzieć doświadczalny przez świętość i sprawiedliwość, przez wyzwalanie właśnie naszej woli ale też właśnie przez tworzenie piękna i radości. Dziękuję za uwagę.